Aloha, z tej strony D X M. Dzisiaj zagramy sobie w Juniors, czyli kolejny fangame z FNAFa, na który tak długo czekaliście. Bo ostatni odcinek był w piątek, trochę czasu minęło, ale uznałem, że a trzeba coś nagrać. Planowałem nagrać coś takiego jak The Joy of Creation Story Mode, ale nie potrafię przejść pierwszego poziomu. Dlatego nie było też odcinka i będzie chyba z tego live planuję. Ale zamiast tego spróbujemy Juniors zagrać. Jak widzicie już ten odcinek, to znaczy, że ja dałem radę coś tu ugrać. Dobra, nieważne. Teraz zagramy sobie w Juniors. Nie, przejdźmy do gry, nie będziemy jakieś tutorial. A, wziąłem tutorial. A, głupi jestem. Mówię, że nie i wziąłem tutorial. Dobra, pogramy tutorialem w takim razie. Dobrze, to... O! Niby wszystko, co ma migać, jakieś ręce, to to będą właśnie te problemy. Czyli to jest, bo to jest tak, że musimy znaleźć ducha. Checking the animator stability from time on time. Okej. I call the attorney to count will before replace the mic they not hunt. Przepraszam, jak angielski w tej chwili zrąbałem. Ale nie umiem angielskiego czytać właściwie. Ja coś tam zrozumiem, ale nie umiem. Muszę tutaj w tym przypadku wzywać ich. Jak mają na przykład bardzo mało procent, muszę ich zawołać do siebie, żeby do mnie przyszli, mam je chyba tam naprawić. Upewnić się, czy na pewno on nie jest nawiedzony. No, może być to ciekawe. Dlatego też dajcie mi lajka i subika za to, że kolejny wam fangame nagrywam. Co ja? Gdzie ja jestem? Dobra, nie będziemy kacać, czy ja nie żyję? Moje ciało. Wszystko dziwnie z tym czuję. Dobra, przejdziemy dalej. Nie będziemy cutscenek. Ale już widać, że jest to dobrze zrobione. Monday, poniedziałek. Meeting our new friends. Zobaczymy, czy to będzie prawda. <laughs> Czy to będą nowy przyja- czy to będzie nowy przyjaciel. Nie wiem, czy było widać ten błysk, ale ja wam tu skipłem, bo teraz tak błysło na dłuższy czas, ale ja to tak usunę, że błysk będzie na chwilę, będziecie widzieć. O! O! Bardzo duży mózg, ale to chyba jesteśmy w głowie tej osoby.
Kurde, nie możemy nic robić oprócz chodzenia. Goli this is a Bobler, czyli to jest Bobler, nie Freddy. Aha, czyli raz on gada, raz my, dobra. Mm. Ogólnie ciekawe miejsce. To za nami się obraca, teraz to widzę. Okej. Lecimy. Okej. Dobra, szukajmy ich na kamerach. Otwórzmy. O, ktoś tu jest chyba. A o, możemy A W D, możemy obracać kamerę, super. Jak chodzi o inne fangame, Junior słabo znam i o. Ty głos... Aha, czyli już anima... już jest ten nawiedz... ten duch jest już w animatroniku którymś. Mamy szukać jakichś migających rzeczy. Tu jest... Nie wiem, kto to jest nawet. O, zaś to coś to jest. Jakby kamera widać, jakby się trochę ruszała. Ale tak samo to moje urządzenie się tak, tak by trochę psuje. Jakby, o! Kamera miga bardziej tu już. O, to mocniej miga. Bo tu tak wyłącza na ułamek sekundy, tak robi się czarne. Dobra, jak to zreportować? Ehm, tu mam? A, to jest wyjście. A tu? O, control menu. Dobra, w skrócie coś, coś nie jedzie do mnie. Okej. Ja sugeruję... Który to jest Foxy? A, to jest Foxy, dobra. Ja strzelam, że to jest on. A, spacer. O, trafiliśmy. Dobra, mamy już pierwszą osobę i teraz szukajmy drugiego. No Foxy już nie będzie nim. Właśnie. Czekajcie. Jak Foxy to już nie będzie, weźmijmy go do siebie. Właśnie, to coś będzie... O, teraz jest. O, sz... A on może się w nim stać? W trakcie jazdy?
Okej. Popra- A, to jest kosz, dobra. I... Chip, dobra. Aha, ja to do kosza wrzuciłem. No dobra, szukajmy w takim razie. O, miga znowu te. Jest teraz dwie osoby, widzę, są. Jest... To coś, Chica, o, Bonnie jest chyba. Miga, miga dalej, to jest Bonnie. To jest Bonnie, bo jest dalej miga ek- ekran mocniej przy Bonnim, e, Bonnie. Tak? Łatwo! Prosta ta gierka. <laughs> Trzy minuty mi zajęło. To co, kończymy odcinek. <laughs> Nie, żartuję. Będziemy, przejdziemy jeszcze drugą noc. Zrobimy to samo, jak robiliśmy to w Chica's Party World, że lecieliśmy... Kto to? Pulber. Nie wiem, jak to wymówić, ale... Kto to? Tuesday. Wtorek. To też tak śmieszne, zawsze musimy od poniedziałku zaczynać. Jakby nie dało się zacząć innego. Ta trawa jest w ogóle tajemnicza, ona nas jest, ja jej nie widzę. Patrzcie, jak ona się znika i pojawia. To coś tam było w oddali? Jakby to twarz przypomina, to oddali mi chodzi. Czy to coś było? Tam jest drugie. Bo to jest drzewo tu w ogóle. Dobrze, już gadam. Te, on się też na mną patrzy. Ta ikonka w ogóle przybity jakiś. Jakby to też jest dziwne, że my musimy w mózgu i spać, żeby dojść do jakiegoś snu? Sprawdzam w ogóle, co tu mamy dookoła. Dobra, to lecimy. Co też ciekawe, tutaj nie mamy liczby czasu, że to... O, dobra, jest ktoś już. To też ciekawe... Dobra, myślałem, że mi kamera zaczęła ruszać. Tu nie ma nikogo. Tu jest Bonnie, bo ma gitarę. Wyeliminujmy każdą osobę po kolei. Doszedł Foxy. Kamera jest normalna. Znowu Foxy. Zajdź Bonnie tu jest, dobra. Znajdźmy Freddy'ego, Chikę, marionetkę i Balloon Boya. To jest Freddy.
Jeszcze Chica, marionetka i... Dziwne, nie umiem znaleźć Chiki kompletnie, ani marionetki, ani ty. Tej trójki w ogóle tu nie widzę. Foxy zaś tu jest. O! Ku zdziwieniu strasznie oni ze sobą razem łażą. Czy ja jakiejś kamery nie widzę, że nie widzę tej osoby? Dobra, poczekajmy, może wezwijmy kogoś. Tak według mnie Freddy to na pewno nie. Nie! Nie to chciałem. Freddy na pewno nie jest chyba, bo nie był jakiś podejrzenie zepsuty przy mnie. Gorzej jak Freddy zaczął się psuć, akurat ja go wezwałem. O, jest Chica! Dobra, Chica też nie jest. A może to był Freddy? No nie, Freddy to nie mógł być, bo bym... Kur... Będę do kosza to zawsze wrzucać, widzowie. A to kto to był w takim razie? To chwila, ustalmy kogo jeszcze. Wezwijmy Bonniego teraz. Właśnie, jak z tymi łapami jest? Bo ja tylko po migającym ekranie zgadłem. Nie wiem, poczekajmy tu. Dobra, przyszedł. Bo słyszałem. Sukces! Nie wyrzuciłem tego do kosza. <laughs> Foxy to też może być chyba dobry. Mam problem z lokalizowaniem marionetki i Balloon Boya. Bonnie jest dobry. Chica. Poczekajmy na Chikę. Niech ona stąd pójdzie. Poszła. Jakby wszystko wydaje się normalne. Właśnie, chyba on tu już przyszedł. Właśnie, mamy Foxy'ego. Chica też się normalna wydaje. Ale... Melodię słyszę przy okazji.
Słuchuję się... Nie wiem. Słucha... Próbowałem się wsłuchać w muzykę, którą słyszałem tam. Nie wiem, Balloon Boy jest zepsuty, bo go nie widzę kompletnie? Dajmy marionetkę. O! O nie! Ja się zabiłem! Ja się zabiłem! Marionetka mnie zabije! Szybciej! Nie, G G, zginąłem. Zabiłem się w tej chwili. O szku... Jak... Chica! Chica was hunt... Nie, ale nie było po niej widać, że to jest Chica. Ja, ale dobry jumpscare, muszę przyznać. Nie spodziewałem się, że marionetka mi nagle tak przyleci ze z przodu. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Taktyka. Z kuli tego, że ja Chiki nie umiem rozpoznać, to Chikę wezwijmy już do siebie. Ale mówię, ja nie rozpoznałem, że to Chica jest. Kompletnie, patrzyłem się na nią. Dobra, już jest. O, dzień dobry, cała familia. Dobra, nie ma jeszcze marionetki i Balloon Boya, ale... Dobra, już jest u mnie Chica, bo słyszałem. W ogóle Chica w piżamie jest w ogóle, to też takie dziwne trochę. Dobra, możemy Chikę wykluczyć, bo ona mogłaby już mnie zabić w tej chwili. Słyszę ciągle trzy osoby. Będzie dwie, bo... Bo, bo nie... O, dobra, jednak trzy, dobrze policzyłem. Foxy? Wydawało mi się, że ja słyszałem, że Foxy poszedł i muzyka się wyłączyła akurat przy nim. Wezwijmy Freddy'ego. Foxy to też nie był. Czyli Foxy jest legitny. Wiecie, ja mogłem najpierw sklikać to, a później wybierać. Bo teraz nie wiem, czy Freddy na sto procent jest tym dobrym. Dobra, Freddy też jest dobry. A, to kosza włożyłem tutaj. Dobra, Foxy, Foxy'ego wezwijmy, bo Foxy jest clear, plus jest krótszy, bo ktoś głupi w niego kliknął wcześniej.
Bonnie... Czekaj, czy ja to dobrze widziałem? Nie. Balloon Boy ja nie widzę kompletnie na tym. Marionetka i Balloon Boy nie wiem, co marionetka jest w grze, bo ona mnie zjumpscarowała nawet. Próbuję coś odgadnąć pomiędzy tymi kamerami, bo ja nie widzę różnicy w nich. Właśnie też jakiś endo mi pokazuje przy okazji, to może to też sprawdza, że ktoś nie będzie miał tego szkieletu swojego. Chica, Freddy, Foxy. Nie wiem, strzelam w Bonniego. Tak, to był Bonnie. Trzy teraz trzeba, dobra. Ale ja kompletnie nie poznałem, że to jest Bonnie. Jeszcze jest marionetka i Balloon Boy do znalezienia. Kompletnie ich nie widzę. Może marionetka gdzieś jest ukryta w pudełku swoim. A Bonnie, a Balloon Boy z kuli tego, że jest mały, to ja może ja go nie widzę. Nie wiem. Też by się przydało ich wzywać. Aha, i co? Teraz mi chcecie powiedzieć, że ja nikogo nie będę widział. Bonnie. Bonnie był przed chwilą, to on nie jest zły. Marionetka? O kur... Wezwijmy Balloon Boya. Nie wiem, czemu ja nagle muzyki nie słyszę i Balloon Boy Bonnie nie wyzywa. Ja mam taką teorię, że marionetka to jest muzyka. Tak! Muzyka to marionetka i ja jej nie słyszałem kompletnie, ale my tak przegraliśmy. Znowu. No dobra, zdążyłem z Balloon Boyem, ale marionetki zaś nie mamy. Patrzcie, i marionetka. Dobra, marionetka, ale to mi zaliczyło jako nową osobę teraz, czy jako starą?
Okej, fajnie, że ja się skapłem dopiero później, że marionetka wydaje dźwięk ogólnie. Ja jej nie zobaczę na kamerach, tylko dźwięk ona wydaje z siebie. Dużo to wyjaśnia, a ja tak głupi szukam jej. Dobra widzowie, plan jest taki. Wezwijmy kogoś na szybko. Niech będzie tu marionetka nawet. Bo marionetkę ciężko odgadnąć, jeszcze Balloon Boy by się przydał odgadnąć. Fajne. Kto to w ogóle jest? Bo tak z, z tych animatroników nie kojarzę tego. Dobra, ee, szukajmy. Plan jest taki, że... Dobra, już przyszło. Przyszedł, przyszła. Wow. Patrz jaki wie... Ono jest wielka akurat. Ciekawi mnie jeszcze ten Balloon Boy, ale... Nie wiem. Wezwijmy... Nie mam pewniaka żadnego. Musiałem sobie odkryć. Chica jest tutaj ze mną. Chwilę obserwujmy Chicę. Chica wydaje się clearly. Tak samo jak Foxy w tej chwili. Skuli tego, że widziałem ją. Balloon Boy zaś jest podejrzany, bo go nie ma. Kompletnie. Ale marionetka jest... Słychać muzykę faktycznie i to jest marionetka. Ja zacząłem traktować... Za pierwszy raz myślałem, że muzyka to jest błąd już, że ktoś wydaje dodatkowy dźwięk z siebie. A nie powinien. A na to wychodzi, że marionetka była akurat tym dźwiękiem. Pytanie jeszcze jak z Balloon Boyem jest, bo ja Balloon Boya nie widzę. Dlatego dla mnie podejrzane jest wezwać Balloon Boya kompletnie. Jeszcze jakieś łapy, kompletnie tych łap nie widzę. Te łapy mają być, nie wiem, gdzieś u góry na suficie, na ścianach do konkretnie. Myślałem, że on siedzi. <gasps> Patrzcie, łapa! Ja nie zauważyłem wcześniej! To jest łapa na monitorze jest pokazana. Ja, czy ja wcześniej zobaczyłem tą łapę, bo wcześniej mi się wydawało, że widzę tą łapę, ale uznałem, że to chyba jest po prostu mi się przewidziało. Boże, tak odgadnąć jak jest łapa, czyli łapa się pojawi dopiero wtedy, kiedy ktoś wyjdzie z tego pomieszczenia. A nie, że ona ma być widoczna w tym samym czasie co ta. Czyli trzeba obserwować, kto konkretnie wyszedł akurat. Okej. Ale jaka dobra ta gra jest.
Dobra, on już jest. O, właśnie ktoś wszedł do kogoś. Bardziej duch wskoczył do animatronika. Eee, kogo? Balloon Boy i Freddy'ego trzeba zrozumieć, sprawdzić, czy są oni ok. Freddy. Freddy, ja cię obserwuję. Foxy wyszedł. Bonnie dołączył. Freddy, wyjdź mi stąd. Stop it. No ja ci nie odpuszczam, ja chcę, żebyś ty wyszedł. A może on nie jest i on po prostu teraz tak kampi na mnie? Wyszedł. Nie widzę śladu ręki. Przy Freddym też nie było żadnych problemów. Strzelam, że Freddy jest git. Marionetka i Balloon Boy jeszcze. Idziemy znaleźć muzykę. Tu jest muzyka. Kamera się psuje. Psuje się dobrze. Który to? Foxy wyszedł. Kamera jest dalej zepsuta. Wyszli wszyscy trzej. Cała trójka. Chica czy marionetka? Bo daje miga kamera przy tej dwójce. Chica. Chica jest tu. Chikę trzeba załatwić, bo to ona jest. Wezwijmy Balloon Boya. Właśnie. Czy możemy rozegrać tak, że Chikę zostawimy sobie później? Bo przez co ja chcę powiedzieć, ja bym zostawił sobie Chikę na koniec. Ja bym sobie jeszcze na spokojnie poleciał po marionetkę, żeby ona też do mnie przyjechała. O Jezus, jakie to jest brzydkie. Zróbmy tak, marionetkę klikajmy, a Chikę łapiemy. Dobrze, dwa na trzy i jest bardzo dobrze, zaraz nikt nas jeszcze nie ma jumpscare'ować przy okazji. A chwilowo nikt jeszcze do nas nie powinien się tu chyba iść. Trzeba tak, a tak zlokalizować jeszcze, czy Chica jest dla nas ok. Poczekajmy z tym, żeby komunikat wyskoczył, bo chyba nie może wskoczyć jak już. W tej chwili marionetka jest tutaj za drzwiami naszymi. Ona nie może chyba wskoczyć teraz. O, dobra, wskoczył duch. Jej głowy nie widzę, ona jest taka wysoka, ta marionetka, że głowy nie ma. Dobra, teraz Chica. Nie widzę Chiki. Zlokalizujmy tą dwójkę, bo jak chyba zgadniemy wcześniej. Jest Chica, jest Chica. Foxy dołączył. Chica wylazła. Nie widzę żadnej ręki.
Ale to jest serio ciężka gra jednak. Strzelam, że w Chica jest git. Wyzywamy Chikę. To jest najlepsze pomieszczenie według mnie. Ej, ręka jest! Czekaj, nie! Nie mówcie, że tu Chica była i ja to tak zebrałem. Ręka jest! Odcisk dłoni! Foxy! Foxy jest nim! Foxy, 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 Foxy. Doszła druga ręka. Łatwo. Pojawiła ręka, Foxy się pojawił. Ja takie nie mogłem go wykluczyć, tylko dlatego, że jeszcze nie pojawiła się, nie był, on był później niż ręka. Ale on wyszedł i doszła druga łapa i zaliczyłem, już musiałem zaliczyć, że to Foxy jest. Super! I druga na zaliczona. O! Kaseta. Obejrzyjmy ją. Zobaczymy, co to jest za kaseta. Może coś nam fajnego ona nam da. Albo nam po powie, jak Balloon Boya szukać. Jakie słodkie! Hmm? Czy mi się ekran tak rozmazał, że ja nie widzę tego tutaj na kartce, czy o co chodzi? Meng... O nie! Oni męgiel składają. Dobrze. To będzie na tyle wszystko już. Jak będziecie chcieli trzeci odci- drugi odcinek z Juniorsów, to poprosiłbym dziesięć łapek w górę chociaż. I może jakieś nowe suby, bo chciałbym wbić za niedługo trzysta subów, bo jesteśmy już strasznie blisko. Dobrze widzowie, to będzie na tyle. Tu był D X M. See you next time. Cześć.